Mariusz tworzy światy, gdzie pociągi śnią. Na styku wyobraźni wciąż nowy dom mają.
Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale, w moim nowym filmie, na moim kanale, filmie z cyklu prezentacje. Ostatnio zadziały się małe manewry, jeśli chodzi o posiadanie mojego taboru u mnie, a mianowicie pozbyłem się wagonów osobowych wszystkich i towarowych, które mniej więcej prawie wszystkich, został mi tylko jeszcze jeden na sprzedaży wagon towarowy piątej epoki. I w to miejsce zapatrzyłem się, niestety z drugiej, niestety, dla mnie tam obojętne, zapatrzyłem się w wagony z czwartej epoki i między innymi udało mi się zakupić dwa wagony firmy Robo, dwa ryflaki ze starego wypustu. Oto i one. To jest, tak domyślam się, z czasów, gdy firma Robo tylko i wyłącznie te wagony wypuszczała, ponieważ nie mają żadnych opisów, co to jest za wagon, jaki typ, jaka epoka. Także w sumie historyczne opakowanie, niezbyt trwałe, ale kolega, od którego odkupiłem, kolega z forum, widać, że dbał o te wagony. Także mogę Wam dzisiaj zaprezentować, może na przykładzie jednego. I chciałem to zrobić w formie, nazywając ten film Robo a Robo, Ryflak a Ryflak. Czyli porównanie wagonu, który ma już faktycznie nie wiem, kiedy to było wypuszczane. No ale dobre parę lat, może nawet koło 10. Wytłoczka podobna do tej wytłoczki piko. Zaraz, gdzie to się otwierało? Przepraszam, na chwilę się zakręciłem. Aha, tu do góry, folia na bok. Jeśli pamiętacie z poprzedniej mojej prezentacji, tamte dwa ryflaki w sumie z ostatniego wypustu to mam, bardzo mi zależało na ryflakach, żeby posiadać, ale to są piątoepokowe. Pomimo, że sprecyzowałem się w zbieraniu i trzymaniu taboru na czwartą i wcześniejsze epoki, to do tych wagonów jakiś tam sentyment czuję i nie będę sprzedawał, i aby czekam, bo spóźniłem się, bo kolega jeszcze właśnie ten, od którego te dwa wagony kupiłem, miał wagon pierwszej klasy, też czwartoepokowy, no ale poszedł już, no to powiedzmy się robią rarytasy na razie pierwszej klasy. Wiem z pewnego źródła, to znaczy od samego producenta, że w tym roku, a jeśli nie w tym roku, to na pewno w przyszłym roku wypuści następne ryflaki, tym razem z przydziałem do stacji Jarocin i między innymi będzie jedynka. Na pewno tą jedynkę zakupię. Ale przejdźmy do meritum sprawy, do prezentacji. Widzicie, wagon ryflak, druga klasa. Co mi się w nim podoba? Barierki. Barierki są, przynajmniej w odczuciu organoleptycznym, są metalowe.
Siedzenia, przejścia między przedziałami pozamykane. Nie będę go otwierał. Jest to już trochę wiekowy, powiedzmy, plastik. W ten sposób prezentuje się spód. Tu brakuje, aby do zamontowania to mamy w częściach dodatkowych w woreczku był spust od ubikacji, a ubikacje są tu i tylko tu i gdzieś to w tej podłodze powinno być w tym miejscu zamontowane. Wyraźnego śladu nie ma na ten detal, ale w każdym razie logicznie myśląc, jeśli tu jest ubikacja, to ten element powinien być tam zamontowany. Także postawmy wagon na tory. Wagon przygotowany już jest do oświetlenia. Oświetlenia nie posiada listwy oświetleniowej. Może przyszłościowo tak się spód prezentuje. Może przyszłościowo to zrobię. Harmoniki w kolorze jasnym. Postawmy wagon na torze. Warunki toczne. Powiem tak. Piko to nie jest, ale ani roco, ale tragedii według mnie nie ma. Ok. I teraz dla przykładu wyjmijmy wagon Robo, Ryflak, druga klasa z zeszłorocznego wypustu, piąta epoka.
Opakowanie o niebo lepsze. Na pewno bardziej zabezpieczony jest model. Także forma się nie zmieniła. O, widzimy. Tu mamy zamontowany właśnie ten rozpylacz. Rozpylacz naszych odchodów. Może na chwilę ściągnijmy opakowanie i porównajmy obydwa spody. Ryflak prawie nowy, ryflak prawie stary. Różnica w epokach. Nie wiem w tamtym czasie, czy progi schodków, fronty były malowane na biało. Jeśli tak, to trzeba będzie poprawić. Tu mamy, o nie ta strona, mamy dla porównania boki. Jedynie mówię, te barierki, tu jest metalowe, tu jest ten nieszczęsny plastik, który niestety, no ale nie wiem, dlaczego ROBO w tym kierunku poszło. Tu potrafiło dać metalowe klamki do drzwi, a tutaj ten plastik, no, jest jaki jest. Jak to mówią, dupy nie urywa. Harmoniki jasne, bardzo jasne. Także postawmy na to, że jeden wagon, drugi wagon. Przepnijmy tego. Powiem tak, warunki toczne Na pewno dużo lepsze. Dużo lepsze jak... Może obniżymy trochę statyw. Jak w poprzednim modelu, z poprzedniej epoki, nazwijmy to. Ten jakoś hamuje, ten by jeszcze się trochę toczył. <clears throat> Stwórzmy mały skład, zrobimy małą rundkę w koło, parę ujęć nakręćmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także do zobaczenia w następnej scenie, jak już wszystkie wagony będę miał na makiecie.